Okej, ja czekam teraz na sushi. <laughs> Fancy. Um, I zaraz mi przyjdzie, to możemy zrobić e, szybkiego live'a. Ja będę jeść i odpowiadać na pytania. So, pewnie tak o dwudziestej drugiej, trochę po. Możecie wyczekiwać live'a.
Mają już tak, że z miłości lubią zadźgać siebie. A ty jesteś jednym z nich. Chciałem już zostawić list, ale nie potrafię żyć bez ciebie całkiem sam. A ja jestem jednym z nich.
Busted!
Jaka wkręta, wszyscy, wszyscy siedzą i czekają, czy kot zje sushi. Kurde, szkoda, że on mnie nie słyszy. Frankie.
Hi guys, it's me Lexy i dzisiaj ja odwiedzam kolejne mieszkania. Byłam teraz e, w jednym mieszkaniu, które mi się podobało, bardzo fajne jest. Patrzcie w ogóle, mam kawę and I look, ja wyglądam, jakbym ogarniała życie, patrzcie to. Um, byłam ostatnio na paznokciach i wam nie pokazywałam z bliska moich nowych paznokci. W ogóle ja zawsze robię długie, takie bad bitch nails, a tym razem zrobiłam e, takie krótkie, you know, like, nie wiem nawet, co tu się dzieje, ja bym mogła już mieć dzieci teoretycznie. Sorry, oh my gosh, anyway. Okay, here we go. Więc takie zwykłe paznokcie, one już mają trochę odrost, I am so sorry. <laughs> Anyway, e, one mają takie wzorki ładne, cute. One są takie zwykłe, ale nie, nie do końca. Zrobiłam u Sary i jak ktoś chce paznokcie w Warszawie, piszcie. Ale może teraz byłabym w ciąży, więc z drugiej strony może i dobrze, że nie, żartuję. <laughs> Ale może po prostu powiedzcie, że jesteście razem. Serio nie jest takie proste. Serio nie jest takie proste.
Ej, muszę wam coś opowiedzieć, bo to jest taki hit, że aż specjalnie ściągnę na chwilę maseczkę. Słuchajcie tego. Umówiłem się z Lexy, że pojedziemy oglądać mieszkania. No i mieliśmy jechać dwa mieszkania oglądać, miałem jej pomóc. Pojechaliśmy, zobaczyliśmy jedno, wszystko super. Dojeżdżamy pod drugie i czajcie, że ona się umówiła do mieszkania, które oglądała już wczoraj.
Ona chce mieszkanie wynajmować. Tymczasem <laughs> nawet nie ogarnęła, że umówiła się do tego samego dwa razy. O Boże! Pomóżcie, ja nie wiem, co ja mam jej doradzić. <laughs> E, takie krótkie info. E, uruchomiliśmy drugi turnus obozu, dlatego że zainteresowanie było tak dużo. Było ponad sto osób na liście rezerwowej. Był drugi, drugi obóz już na liście rezerwowej samej. E, więc uruchomiliśmy zapisy na drugi turnus. Oczywiście osoby, które na przykład zapisały się na pierwszy, ale bardziej by im odpowiadał termin drugiego, dostaną możliwość, żeby zmienić ten termin. E, no, no i sobie możecie wejść na stronę i e, zobaczyć, jak to teraz z tymi terminami <laughs> wygląda. Jakby... Nie no, ja jestem... <laughs> Dziękuję. No, <laughs> cieszę się, że chcecie, chcecie ze mną spędzić e, jak wakacji.